Witam Państwa serdecznie w Totalnej Biologii Bez Granic. Zaczniemy dzisiaj od mikroorganizmów i zarazki. Z perspektywy paradygmatu opisanego przez Hamera zyskujemy całkowicie nowe zrozumienie wpływu mikroorganizmów na zdrowie i choroby. Wydają się one komunikować z układem nerwowym gospodarza i otrzymują od niego instrukcje. Jest to nowa, jest to na wskroś symbiotyczna relacja. Mogą one być wykorzystywane do niszczenia komórki lub budowy komórki. Są z reguły uśpione podczas aktywnej fazy choroby, a swoje zadania wykonują podczas fazy naprawczej, fazy zdrowienia. W przeciwieństwie do tego, co nam się wcześniej wydawało, stają się aktywne w ciele tylko wtedy, gdy są potrzebne. Pomijając rzadkie, wyjątkowe przypadki, ponad dziewięćdziesiąt osiem procent infekcji w ludzkim ciele ma określony cel i, i symboliczny charakter. Ma to związek z czwartym prawem doktora Hamera. Mikroorganizmy ewoluowały wraz z innymi formami życia i dopasowały się do kolejno powstających tkanek. Do dziś zachowują, zachowują te same relacje w warstwie zarodkowym. Grzyby i mikobakterie, gruźlica mogą być postrzegane jako dinozaury wśród mikroorganizmów, zarazki archaiczne. Sfera ich działania obejmuje tkanki pochodzenia, pochodzące z endodermy, kontrolowane przez pień mózgu. Postrzegane są jako niszczyciele i zbieracze śmieci, którzy usuwają guzy z endodermy i starej mezodermy, mózgowe odpowiedniki. Zdaje się, że pałeczki okrężnicy i prątki gruźlicy udomowiliśmy bardzo dawno temu. Doktor Hamer sugeruje, że prątek jest przede wszystkim zbieraczem śmieci, a pałeczka okrężnicy pracownikiem budowlanym. Bakterie są pośrednim rodzajem mikroorganizmu. Doktor Hamer nazywa je średniowiecznymi. Są one najbardziej efektywne w tkankach wywodzących się ze środkowego listka zarodkowego, czyli mezodermy, <coughs> kontrolowanej przez móżdżek i istotę białą. A móżdżek odpowiada za poczucie bezpieczeństwa. Gdy znajdują się w tkankach pochodzących ze starej mezodermy i zajdzie taka potrzeba, mogą zachowywać się podobnie do grzybów czy prątków gruźlicy, zajmując się rozbiórką i oczyszczaniem. Gdy znajdują się w tkankach wywodzących się z nowej mezodermy, działają jak wirusy i odbudowują utracone zapasy substancji.
Wirusy, wirusy są najnowszą formą zarazków, które doktor Hamer nazywa nowoczesnymi. Są najskuteczniejsze dla tkanek pochodzących z najnowszego listka zarodkowego, ektodermy, kontrolowanej przez korę mózgową. Posiadają materiał genetyczny, lecz nie są w stanie rozmnożyć się bez użycia systemu reprodukcyjnego innej komórki. Rozma- rozmnażają się obficie i wspomagają odbudowę tkanek, dostarczając sekwencji genetycznych użytecznych przy rekonstrukcji komórek. Powodują rozrost nowotworu i wypełniają ubytki substancji komórkowych. Przyglądając się pracom doktora Hamera, można zauważyć, że często pojawia się sformułowanie wirusy, jeśli istnieją. Doktor Hamer nie jest całkowicie przekonany, czy współczesna wirusologia w naukowy sposób i ponad wszelką wątpliwość dowiodła istnienia roli wirusów. Zauważył też, że w wielu przypadkach, które wydają się być podobne do chorób wirusowych, badania nie wykazały obecności wirusów ani antygenów. Dlatego niewirusowe zapalenie wątroby może wyglądać tak samo jak wirusowe zapalenie wątroby, a wszystkie testy serologiczne potwierdzają to rozpoznawanie. Jednakże w obu przypadkach konflikt przebiega w taki sam sposób, a, powiązane, a powiązanie ognisk mózgowych i widoczne jest w obrazie mózgu. Innymi słowy, wydaje się, że układ nerwowy może zarządzać naprawę na przykład zapalenia wątroby przy lub bez obecności, znaczy naprawę może spowodować zapalenia wątroby przy lub bez obecności wirusa. Grzyby i mykobakterie, gruźlica są także skuteczne w tkankach pochodzących ze starej mezodermy. Wirusy są równie skuteczne w tkankach wywodzących się z nowej mezodermy. Bakterie są efektywne we wszystkich tkankach, przybierają odpowiednią formę w zależności od tego, czy konieczna jest pomoc w rekonstrukcji czy niszczeniu tkanki. Wszystkie mikroorganizmy bez wyjątku działają wyłącznie podczas fazy naprawczej i wykonują swoją pracę, dopóki proces leczenia nie zostanie zakończony. Nigdy nie działają przed lub po tej fazie, są wtedy nieszkodliwe. Powyższy opis odnosi się tylko do zarazków, dla których nasz mózg poznał biologiczne kody zachowań na przestrzeni lat, podczas których zostały włączone do naszego organizmu. Nie dotyczy on egzotycznych mikroorganizmów, które mogą być dla nas groźne, a nieszkodliwe dla populacji, w których występują od dawna. Temat ten jest szczegółowo omawiany w czasie zajęć. Miopatia. Dystrofia mięśniowa. Miopatia jest chorobą rzutu, gdy ruch trwa lub już się zakończył. Celem staje, staje się mięś, celem stają się mięśnie lub mięsień. Jest to przeciwieństwo konfliktu stwardnienia rozsianego, które pojawia się w sytuacji przed rzutem lub planowania. Impuls nie dociera do mięśnia, ponieważ zostaje zatrzymany w nerwie, dlatego nerw staje się celem. Biologiczne przełożenie, zapisanie urazu emocjonalnego w fizjologii, biologii przez automatyczny mózg jest następujące. Należy zaprzestać wykonywania ruchu, więc jeśli rozkaz dotarł już do mięśnia, który jest jedynie wykonawcą czynności, mamy do czynienia z miopatią. Jedynym sposobem, aby zatrzymać czynność, gdy impuls dotarł już do mięśnia, jest zniszczenie mięśnia. Biologiczne przełożenie wpływa na odpowiednią strukturę w ciele, która wykonuje czynności. Chodzenie to noga, umiejętność chwytania ręka, utrzymanie głowy w pozycji pionowej szyja, przeżuwanie szczęka. Miopatia jest dystrofią. Problem z odżywianiem orga, organu zbudowanego z tkanki mięśniowej. Zostałem poczęty, aby pogodzić współmałżonków. Problem z obniżeniem wartości prowadzący do bezsilności. Na przykład mąż wyprowadził się z domu, chcę mieć pewność, że wróci. Wydźwięk takiego planu celu wiąże się z ruchem w teraźniejszości. Rzucenie piłki, aby się odbiła, równa się mięśnie. Konflikt obniżenia wartości w związku z ruchem w płaszczyźnie poziomej wiąże się z całkowitą bezsilnością w sytuacji zmiany poziomu oraz teraźniejszością, która nie jest wieczna, stres chwili obecnej. Wyrzuty sumienia, żal i poczucie winy. Jest to konflikt bezsilności, zamarcia w bezruchu. Konflikt związany z zakazanymi ruchami i czynnościami z unieruchomieniem wbrew własnej woli. Matka pragnęła powstrzymać ruch, aborcja. Na przykład pięćdziesięcioletnia kobieta. Plan cel jej matki jest silniejszy niż ojca. Przyszła matka tej kobiety jest szaleńczo zakochana w jej przyszłym ojcu. Ten młody mężczyzna wydaje się być jej drugą połową. Jest pilotem myśliwca w armii francuskiej i często wyjeżdża na misję. Jest cały czas w ruchu. Przyszła matka martwi się, że na Na jedynym z przyjęć, na które jej partner jest często zapraszany, pozna jakąś inną kobietę i odejdzie z nią. Podświadomie zachodzi w ciążę tylko po to, aby zatrzymać partnera przy sobie. Nieświadomy plan działa. Pobierają się i nawet mają kolejne dziecko. Projekt cel w tym wypadku jest: poczęłam dziecko, aby zatrzymać małżonka w domu, ponieważ on z racji swojego zawodu często wyjeżdża. Jego wydźwięk związany jest więc z konkretnym rodzajem ruchu. Pierwsze dziecko tej pary, dziewczynka, realizuje ten projekt cel. Biologiczny odpowiednik wiąże się z częścią ciała wykonującą ruch, a więc mięśniami nóg, chodzenie, rąk, chwytania, szyi, utrzymania głowy, szczęki, żucia. Jeśli mięśnie pracują prawidłowo, istnieje możliwość wykonania ruchu. Jedynym sposobem powstrzymania ruchu, gdy impuls dotarł już do mięśnia, jest zniszczenie samego mięśnia. W tym przypadku dziecko urodziło się chore na miopatię, dystrofię mięśniową. W ten sposób ruch nie zostaje wykonany, nawet gdy rozkaz, rozkaz dotrze do mięśni. Moczowód. Jest to konflikt przekroczenia granic w obrębie czyjegoś terytorium. Taki sam konflikt związany jest z pęcherzem. Jednak w tym przypadku ma on postać bardziej moralną, zinter-, zintelektualizowaną. Na przykład dorosła dziewczyna i jej chłopak śpią w łóżku jej rodziców. U matki występuje poważna infekcja moczowodów. Mononukleoza, monocytoza. Fundamentalny konflikt, czuję się osamotniony w rodzinie. Również ktoś, kto nie czuje się gotowy do pójścia naprzód w aktywności seksualnej. Choroba powstrzymuje mnie przed zrobieniem następnego kroku. Oddzielenie połączone z obniżeniem wartości odnoszące się do czegoś, co chcielibyśmy robić, musimy robić, powinniśmy robić, ale nie jesteśmy gotowi. Ktoś, kto nie czuje się gotowy do rozpoczęcia relacji seksualnej. Jest to także choroba o charakterze seksualnym. Choroba pocałunku, czyli pocałunki sprawiają, że jestem chory. To pocałunek o charakterze seksualnym, który sprawia, że choruję. Na przykład matka niesłusznie wyrzuca ojca z domu, po kilku miesiącach godzą się i mężczyzna wraca do rodziny. Następ-, następnego dnia dwójka jego dzieci choruje na mononukleozę. Mostek. Obniżenie wartości w wymiarze estetycznym odnoszące się do klatki piersiowej lub związane z czymś, co wpływa na mostek. Żabot, krawat są wyrazem konfliktu mostka, obniżenia wartości estetycznej. Zmniejszenie chary-, charyzmy. Mostek ma kształt ostrza, symbolizuje wewnętrzną broń, którą kierujemy w stronę wroga, nadymając klatkę piersiową. Kryjemy się, przyjmując postawę zamkniętą ze zgarbionymi ramionami. Na przykład u kobiety występuje odwapnienie z powodu mastektomii. Nie mogę przytulić dziecka do piersi. Jeśli usunięcie piersi dotyka kobiety w niewielkim stopniu, może odnosić się do skóry. Jeśli trafi głębiej, będą to kości. Odwapnienie. Moszna. Znaczenie biologiczne. Jest to choroba przed atakiem na jądra lub przed dotkliwą stratą. Również strach przed bólem jąder, obawa o jądra, lęk przed bólem dotyczącym naszego wnętrza skrywanych części. Pytanie, kto jest kłamcą, co jest kłamstwem? Na przykład moszna pewnego mężczyzny puchnie, zwiększając swój rozmiar dwukrotnie. Gdy kochał się z żoną, do jego domu przyszli policjanci, zadawali mu pytania, czyli czy czuł się przez nich atakowany. Mowa, problem. Dziewczyna nie odzywa się, bardzo źle przyjmuje nagany. Ośmiolatka bardzo dziwnie zachowuje się w domu. Dziewczyna nie odzywa się, jest bardzo niezadowolona, jeśli zostanie zganiona za jakieś zachowanie. Mówi wtedy, że lepiej by było, gdyby w ogóle nie było jej w domu. Nigdy nie jest zadowolona, jest agresywna zarówno wobec rodziców, jak i swojej czteroletniej siostry. Ojciec jej opowiedział, że przez dziesięć lat wraz z żoną starali się bezskutecznie o dziecko, lecz gdy kupili dom, żona natychmiast zaszła w ciążę. Była to rodzinna posiadłość należąca wcześniej do ciotki, teraz, aby w niej zostać, musiała płacić czynsz. Kobieta często symulowała wybuchy płaczu, aby je tylko wykręcić się od płacenia, co bardzo denerwowało ojca dziewczynki, ponieważ nie mógł nic zrobić. Warto zauważyć, że dzieci często przejmu, przejm, przejawiają złość odziedziczoną po rodzicach. Gdy ciotka opuściła dom rodzinny, dziewczynka nie była szczęśliwa, ponieważ jej rodzice stracili źródło dodatkowego dochodu. Dziewczynka zarejestrowała też zdanie wypowiedziane często przez rodziców mających na myśli ciotkę. Lepiej by było, gdyby była gdzie indziej. W formie lepiej by było, gdyby była gdzie indziej. Bym była ja gdzie indziej. Wszystko, co mówimy w drugiej osobie ty lub w trzeciej on, ona, dziecko odbiera tak, jakby odnosiło się to do niego, a szczególnie w projekcie celu, kiedy jest w brzuszku. Jeśli rodzice obawiają się powiedzieć o ciąży, dziecko może mieć problemy z mową. Tak samo może stać się, jeśli z, po, z powiedzeniem o tym rodzicom pracodawcy będzie związany jakiś problem. Jeśli ktoś zwleka z powiedzeniem o ciąży, dziecko może później zacząć mówić. Jeśli poród trwa zbyt długo, zanim dziecko opuści macicę, dziecko może mieć problem z wyrażaniem się ekspresją. Jeśli rodzice powiedzieli lub nie powiedzieli o ciąży przed konkretną datą, Przez rok działał, <clears throat> będą biologiczne pamięciowe cykle komórkowe. Jeśli staniemy się świadomi takiego, takiego programu, istnieje duża szansa na jego wymazanie, jeśli nie będzie się powtarzać. Gdy staniemy się świadomi projektu celu, zarówno rodzice, jak i dzieci, u dzieci nastąpi bardzo szybko poprawa. Dzisiaj żegnam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia.